Dobry wieczór.
Witamy Państwa na przeglądzie piosenki policyjnej Szczytno dwa tysiące dwadzieścia dwa.
Pozdrawiamy całą Polskę. Aspirant Antoni Dryblas
I aspirujący na aspiranta Antoni Kulka.
i najwspanialsza szczytnowska publiczność. A skoro jesteśmy przy publiczności, kierowca auta o numerach L U B zero dwa trzy siedem dostał mandat.
I już jest klimat. Haha!
Hehe! Szanowni Państwo, piosenka policyjna trafia prosto w serce. Ściska za gardło. Wyciska łzy z ucz.
Jak dobry policjant na demonstracji. Żart zawodowy. Haha!
Hehe. Festiwal piosenki policyjnej. To stąd znają Państwo takie hity, jak choćby naszych kryminalnych Chłopiec z giwerą.
Czy grupy szturmowej Niech żyje ból?
Czy drogówki czekasz na tę jedną chwilę?
Chociaż powiem, że tutaj moją ulubioną jest Co mi panie dasz?
Haha, haha.
Hehe. Ho, ho.
Szanowni Państwo, rozpoczynamy konkurs. Nagroda główna zostanie przeznaczona na szczytny cel.
Czyli na szkołę w Szczytnie.
Haha.
Hehe.
Rozpocznie laureat zeszłego roku. Jego piosenka Jolka, Jolka, popamiętasz wywołała spore kontrowersje, które to kontrowersje chciałby w tym roku wyjaśnić.
Przed Państwem reprezentant województwa pomorskiego razem z kolegami z posterunku w Majewie.
Przyjmijcie go gorąco, przed Państwem Ryszard Gajewski i towarzysząca mu Policja Majewska.
Majewska.
Bić kobiety, bić kobiety, o tym marzysz, będąc w Szczytnie. Babie gozem oczy psiknąć, gdy na strajku numer wytnie. Bić kobiety, bić kobiety, może premia jakaś skapnąć. Strzeż się tipsów, bo cię baba może drapnąć. Mieć przy sobie kawał pały, no i gaz mieć przede wszystkim, bo nie zrobi tego kibol, co ci zrobią feministki na ulicach, na chodnikach, pałą gonić wszystkie pancie, bić kobietą, ta chęć budzi się dziś w każdym policjancie.
Że nieładnie bić kobiety, mówią ci, co się nie znają, bo zachować trudno spokój, gdy cię taka kopnie w jajo. Rzadko to się może zdarza, ale pała wciąż gotowa, gdy chce baba policjanta sprowokować. Gdzieś na akcję razem ruszać, z kolegami tworzyć szpaler, coś tam klepnąć, coś tam lutnąć. Ma ta praca wiele zalet. Jest to praca niebezpieczna, czasem można dostać łomot. Bij kobiety lub spierdzielaj, tak mi mówił wujek Somo. Bić kobiety, bić kobiety, tak pies marzy jako szczenie, a jak którejś nie uderzę, to się może z nią ożenię. Nikt z nas mocno ich nie bije, to niewinne przecież psoty, takie jak w przedszkolu końskie, to zaloty. Bo nikt kobiet bić tu nie chce i w tłum z pałą nie chce wpadać. Każdy panny lubi tylko
Tylko nie wie, jak zagadać.
Shaga daga fagiragida tara shaga faga takida shaga daga fagiragida tara shaga faga takida shibidubidubi faga daga parirarira tara shaga daga fagira shaga daga fagiragida tara po.